Czy obraz może uchwycić codzienny trud tak realistycznie, że niemal czujemy zmęczenie pracujących ludzi? Piaskarze Aleksandra Gierymskiego to arcydzieło realizmu, powstałe w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy artysta miał trzydzieści dziewięć lat. Gierymski, mistrz światła i detalu, był pionierem malarstwa, które nie upiększało rzeczywistości, lecz oddawało jej surowe piękno. Co ciekawe, podczas pracy nad tym obrazem eksperymentował ze światłem, rozsypując piasek na podłodze pracowni i obserwując jego odcienie. Co przedstawia ten obraz? Na brzegu Wisły piaskarze przerzucają ciężkie łopaty piasku z łodzi na nabrzeże. Ich ruchy są rytmiczne, pełne wysiłku i precyzji. W tle majaczą barki i most Kierbedzia, symbol rozwijającej się Warszawy. To nie tylko scena życia miasta, ale też hołd dla ludzi wykonujących ciężką, codzienną pracę. Trzy detale, na które warto zwrócić uwagę. Siła i wysiłek piaskarzy. Ich napięte mięśnie i pochylone sylwetki oddają trud pracy fizycznej, który Gierymski pokazał z niezwykłą dbałością o realizm. Refleksy światła na wodzie i piasku. Artysta mistrzowsko uchwycił migoczące światło odbijające się od fali i rozsypanego piasku, co nadaje obrazowi głębię. Warszawa w tle. Most Kierbedzia i zabudowania nad rzeką to dziś zapis przeszłości. Obraz stał się nie tylko dziełem sztuki, ale też dokumentem zaginionego świata. Gierymski pokazał Warszawę, której już nie ma. Miasto kontrastów, ciężkiej pracy i postępu. A co ty widzisz w tej scenie? Odwiedź Muzeum Narodowe w Warszawie i zobacz piaskarzy na własne oczy.